Dzień dobry, ponownie Baszta Nieruchomości z całym zespołem i cały czas na Seszelach. Ale czasu mało, wysp dużo. Jesteśmy teraz na tej wyspie, która kiedy cokolwiek kojarzy Wam się z Seszelami, to zdjęcia robione są właśnie tutaj. Wyspa La Digue. La Digue. Zajęło nam cztery minuty przejście w lewą stronę i cztery minuty w prawą stronę, aby przejść po całym, powiedzmy, miasteczku. Na całej wyspie jest dosłownie dziesięć samochodów, jest dziesięć wozów z bydłem i trzy tysiące rowerów. Natomiast życie, jakie tu się prowadzi, oddaje klimat Seszeli. Ryby nawołujących wędk-, rybaków na sprzedaż, port dla wpływających, marina dla wpływających katamaranów. Ci, którzy się na chwilę zatrzymali. My w tej chwili udajemy się na kilka plaż, które są na La Digue, aby tam zrobić materiał dla Was ukazujący, jak wygląda plaża na Seszelach, skąpana w słońcu, z przepięknymi głazami i z palmami, które swoim cieniem kładą się prawie że na całą szerokość plaży. Serdecznie Was pozdrawiamy z Seszeli, Baszta Nieruchomości, Piotr Droński. Jeszcze nie raz się usłyszymy, bo tu będziemy dla Was sprzedawali nieruchomości. Pozdrawiam.